W ciepłe, jesienne popołudnie w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego Kasia starała się zrozumieć, dlaczego jej życie stało się niekończącą się serią terminów i list lektur. Zrezygnowała z próby skupienia się na rozdziale poświęconym nowoczesnym teoriom ekonomicznym, gdy nagle zauważyła go po raz pierwszy. Michał, nie miała pojęcia, jak wcześniej go nie dostrzegła. Zawsze wydawał się zajęty rozmowami z innymi lub cichym śmiechem, gdy zapisywał coś w swoim notesie. Był wysoki, a jego swobodna postawa emanowała lekkością, co sprawiło, że uśmiechnęła się mimowolnie. Jego okrągła twarz była ozdobiona rumieńcami, które stawały się jeszcze bardziej intensywne, gdy się śmiał. Okulary co chwilę zjeżdżały mu z nosa, gdy poprawiał je, by przeczytać coś z książki. Choć nie był typem, który przyciągałby wzrok od razu, jego obecność była nie do przeoczenia. Tego dnia Michał podszedł do stołu, przy którym Kasia siedziała, z pewnym wahaniem. Cześć, powiedział, a jego głos był miękki i ciepły. Też studiujesz ekonomię? Nie do końca, odpowiedziała, zamykając książkę. Raczej próbuję przetrwać teoretyczną część. Michał zaśmiał się, a ten dźwięk od razu ją rozbroił. Rozumiem cię doskonale. Myślę, że połowa rzeczy, których się tutaj uczymy, tylko sprawia, że czujemy się mali. Przesunął krzesło bliżej, nie czekając na zaproszenie, ale w sposób tak naturalny, że nie przyszło jej do głowy, by to zakwestionować. A czym się zajmujesz? Zapytała z ciekawością. Cóż, jestem przedsiębiorcą. Prowadzę sieć aptek. Właściwie jestem tutaj, bo chciałem nauczyć się trochę więcej o finansach. Wiesz, im bardziej rozwijam się zawodowo, tym bardziej zdaję sobie sprawę, że muszę zrozumieć liczby. Kasia z uśmiechem przewróciła oczami. Liczby są zdradliwe, udają, że są proste, ale mają ukryte tajemnice w każdej przecinku. Michał zaśmiał się, odchylając głowę do tyłu. Podoba mi się ta poetycka wizja liczb. Może mają więcej osobowości, niż myślimy. Ich rozmowa toczyła się w swobodny i relaksujący sposób. Kasia zauważyła, że czas mijał, a ich wymiana zdań stawała się coraz bardziej naturalna. Michał opowiadał o swoich doświadczeniach w prowadzeniu biznesu, a Kasia dzieliła się swoimi przemyśleniami na temat studiów. Atmosfera w bibliotece była cicha, przerywana jedynie szelestem kartek i odgłosami pisania. Z każdą chwilą, którą spędzali razem, Kasia czuła, że coś w niej się zmienia.
Michał miał w sobie coś, co przyciągało ją jak magnes. Jego pasja do życia i otwartość sprawiały, że czuła się swobodnie, a jednocześnie ekscytująco. A co sądzisz o tym, co robimy tutaj? Zapytał Michał, przerywając jej myśli. Cóż, czasami czuję, że to wszystko jest trochę przytłaczające. Ale są też chwile, kiedy czuję, że to ma sens, odpowiedziała, zastanawiając się nad swoimi słowami. Dokładnie. Myślę, że każdy z nas ma swoje powody, dla których tu jest. Może to właśnie te powody sprawiają, że warto. Ich spojrzenia się spotkały, a w powietrzu zaiskrzyło coś, co oboje poczuli. Kasia odwróciła wzrok, czując rumieniec na policzkach. Michał uśmiechnął się, a ona zauważyła, że jego oczy błyszczały z zainteresowaniem. W miarę jak rozmowa się rozwijała, Kasia zaczęła dostrzegać w Michałach coś więcej niż tylko kolegę ze studiów. Jego sposób bycia, sposób, w jaki mówił o swoich marzeniach i aspiracjach, sprawiał, że czuła się zaintrygowana. Może powinniśmy się spotkać ponownie, aby omówić nasze pomysły. Zaproponował Michał, a w jego głosie brzmiała nutka nadziei. Kasia skinęła głową, czując, jak jej serce przyspiesza. Tak, to brzmi świetnie. Ich spojrzenia znów się spotkały, a w tym momencie oboje wiedzieli, że to, co się zaczęło, może przerodzić się w coś znacznie większego. Kasia i Michał spędzali coraz więcej czasu w bibliotece. Ich spotkania nie były planowane, po prostu się zdarzały. Michał przychodził z notatnikiem, a jego spokojny uśmiech rozjaśniał nawet najciemniejsze zakamarki sali. Kasia czekała na tę chwilę, chociaż nie przyznawała się do tego przed sobą. Rozmowy toczyły się naturalnie, jakby znali się od lat. Mówili o wszystkim, w tym o swoich rodzinach. Michał opowiadał o swoim doświadczeniu w prowadzeniu biznesu, a Kasia dzieliła się frustracjami związanymi z życiem akademickim. Ich różnice wydawały się komplementarne. Michał był praktyczny, ale miał w sobie zdrową dawkę marzeń. Kasia była idealistką, ale twardo stąpała po ziemi. Pewnego dnia Michał podzielił się z Kasią osobistą historią. Byłem żonaty, ale się rozwiodłem. Mam syna, powiedział, a w jego głosie brzmiała nuta nostalgii. Kasia, zaskoczona, odpowiedziała, nie wiedziałam. Ja nigdy nie miałam poważnego związku, przynajmniej nic, co trwałoby dłużej. Więc nie wierzysz w historie miłosne?
Zapytał, pochylając się w jej stronę z autentyczną ciekawością. To zależy, odpowiedziała, zastanawiając się. Myślę, że wolę prawdziwe historie. Wiesz, takie, które nie są idealne, ale mają coś wyjątkowego w sposobie, w jaki ludzie się łączą. Michał skinął głową, myśląc o jej słowach. To ma sens. Życie nie jest pełne szczęśliwych zakończeń owiniętych w piękne wstążki. Ale czasami, czasami spotykamy kogoś, kto sprawia, że wszystko wydaje się trochę lżejsze. Kasia zamilkła na chwilę, przetwarzając to, co usłyszała. Było w jego sposobie mówienia coś szczerego, co sprawiło, że chciała dowiedzieć się o nim więcej, o nich, o tym, co zaczynało się między nimi przy dwóch filiżankach kawy i stosach książek. W następnym tygodniu Michał zaskoczył Kasię nietypową propozycją. Hej, Kasia, zaczął, pocierając dłonie z nerwowości. Wiem, że pewnie masz milion rzeczy do zrobienia, ale co powiesz na wspólny posiłek? Może kolację, ale nie w tej bibliotece. Kasia spojrzała na niego zaskoczona. Zapraszasz mnie na randkę? Cóż, technicznie tak, odpowiedział, śmiejąc się. Myślałem o przytulnym miejscu z dobrą jedzeniem. Nie mogła powstrzymać uśmiechu. Dobra jedzenie? Teraz mówisz moim językiem. Więc to tak, Michał uśmiechnął się szeroko. Dlaczego nie? Kasia odpowiedziała z pewnością, jasne, czemu nie? Ale musiała przyznać, że nie do końca wiedziała, co się dzieje. Michał nie był jej typem, przynajmniej nie w tradycyjnym sensie. Był trochę pulchny, z sylwetką, którą niektórzy mogliby określić jako urokliwą. Jego postawa i sposób poruszania się kontrastowały z bardziej formalnym wizerunkiem, który zazwyczaj kojarzyła z mężczyznami. Mimo to coś w jego osobowości przyciągało ją. Był inny, a ich rozmowy były pełne głębi. Z każdym dniem Kasia czuła, że ich relacja staje się coraz bardziej wyjątkowa. Kasia i Michał spotkali się w małej, urokliwej restauracji włoskiej w sercu Wrocławia, ukrytej w bocznej uliczce, gdzie ciepłe światło lamp oświetlało ceglane ściany, tworząc intymną atmosferę. Michał, z uśmiechem na twarzy, prowadził ją do stolika, jakby doskonale wiedział, gdzie powinni usiąść. Jak ci się podoba to miejsce? Zapytał, zdejmując swoją kurtkę i odkładając ją na krzesło. Jest piękne, odpowiedziała Kasia, podziwiając rustykalny wystrój i unoszący się w powietrzu zapach świeżych ziół. Masz świetny gust. Michał uśmiechnął się szeroko, a w jego oczach pojawił się błysk zadowolenia. Mam nadzieję, że jedzenie będzie tak dobre, jak wygląda.
Zamówienie poszło szybko, a kiedy dania dotarły na stół, Kasia nie mogła powstrzymać się od zachwytu. Każdy kęs był jak odkrycie nowego smaku, a ich rozmowy płynęły swobodnie, jakby znali się od lat. Michał opowiadał o swoich pasjach, a Kasia dzieliła się swoimi marzeniami. Z każdą chwilą czuła, że ich więź staje się coraz silniejsza. Jesteś zaskakująca, Kasia, powiedział nagle Michał, jego ton stał się poważniejszy. Kiedy poznałem cię w bibliotece, myślałem, że jesteś tylko skupioną studentką, ale jest w tobie coś więcej. Wskazał najpierw na swoją głowę, a potem na serce. Kasia zamarła na chwilę, niepewna, jak zareagować. Ty też mnie zaskakujesz, przyznała w końcu. Masz sposób, by sprawić, że wszystko wydaje się lżejsze. Między nimi zapanowała chwila ciszy, w której oboje czuli, że coś się zmienia. Michał spojrzał jej głęboko w oczy, a Kasia poczuła, jak serce bije jej szybciej. W tej intymnej atmosferze, w blasku świec, ich spojrzenia się spotkały, a czas zdawał się zatrzymać. Cieszę się, że tu jesteś, dodał Michał, a jego głos był cichy, ale pełen emocji. Kasia uśmiechnęła się, czując, jak jej serce wypełnia radość. Ja też się cieszę. To naprawdę miła odmiana od rutyny. Kiedy kolacja dobiegła końca, Michał zaproponował deser. Co powiesz na tiramisu? To mój ulubiony. Brzmi doskonale, odpowiedziała, a ich dłonie przypadkowo się spotkały, co wywołało dreszcz emocji między nimi. Po chwili Michał zadał pytanie, które wisiało w powietrzu od dłuższego czasu. Kasia, czy chciałabyś się spotkać ponownie? Może na spacer po Wrocławiu? Z przyjemnością, odpowiedziała, czując, że to, co się między nimi rodzi, jest czymś wyjątkowym. Gdy wyszli z restauracji, nocne niebo rozświetlały gwiazdy, a Kasia czuła, że to spotkanie mogło być początkiem czegoś pięknego. Michał szedł obok niej, a ich rozmowy wypełniały przestrzeń między nimi, tworząc niewidzialną nić, która łączyła ich coraz mocniej. Po kolacji Kasia i Michał spacerowali po spokojnych ulicach Wrocławia. Złoty i czerwony liść opadał z drzew, a chłodny jesienny wiatr delikatnie muskał ich twarze. Michał poprawił swoją granatową kurtkę, starając się osłonić przed zimnem, a Kasia zaśmiała się, widząc jego zmagania. Czy wiedziałeś, że będzie tak zimno? Zapytała, z uśmiechem na twarzy. Oczywiście, odpowiedział, mrugając do niej. Ale kto wychodzi przygotowany na wszystko? Poza tym wykorzystuję okazję, żeby być bliżej ciebie. Te słowa zaskoczyły Kasię. Spojrzała na niego z zdziwieniem, ale Michał tylko uśmiechnął się, odwracając wzrok. Było coś ujmującego w jego sposobie mówienia, w tym, jak łączył humor z szczerością.
Zatrzymali się przed pustą ławką pod drzewem. Michał zaproponował, żeby usiedli na chwilę, a Kasia chętnie się zgodziła. Siedząc blisko siebie, Michał uśmiechnął się, a potem powoli uniósł rękę, delikatnie dotykając jej policzka. Kasia spojrzała mu głęboko w oczy, czując, jak ich oddechy zaczynają się łączyć. W tej chwili, gdy ich twarze były tak blisko, Michał zbliżył się jeszcze bardziej, a ich usta spotkały się w delikatnym pocałunku. Był to pocałunek pełen znaczenia, łączący wszystko, co zbudowali do tej pory. W kolejnych dniach po ich pierwszym pocałunku coś zmieniło się między nimi. Nie chodziło tylko o bliskość, każda wymiana spojrzeń nabrała nowego znaczenia. To było tak, jakby ten pocałunek otworzył drzwi, które oboje byli gotowi przekroczyć, ale teraz wymagały czasu i ostrożności. Michał pozostał tym samym uważnym i szczerym mężczyzną, którego Kasia poznała w bibliotece. Nie próbował przyspieszać spraw ani naciskać na więcej, niż była gotowa mu dać. Wręcz przeciwnie, wydawał się być tak samo zaangażowany w tę nową fazę, jak ona. Ich rozmowy miały teraz inny ton, jakby każde słowo było sposobem na lepsze poznanie się. Wiesz, powiedział pewnego popołudnia, gdy spacerowali po parku, nigdy nie spodziewałem się, że znajdę kogoś takiego, kto sprawi, że będę się czuł tak dobrze. Kasia uśmiechnęła się, splatając ramię z jego. Ja też nie. Tydzień później poszli na imprezę z koncertem na żywo. Po spędzeniu miłego wieczoru Michał zaprosił ją do swojego mieszkania. Kasia zgodziła się bez wahania, chociaż częściej czuła ciekawość. To była pierwsza wizyta w jego apartamencie. W tamtej chwili nie wiedzieli dokładnie, czego się spodziewać, ale coś w jej wnętrzu podpowiadało, że to będzie coś wyjątkowego. Gdy dotarli na miejsce, Michał otworzył drzwi do swojego mieszkania, które było urządzone w nowoczesnym stylu, z ciepłym oświetleniem i przytulnymi meblami. Kasia poczuła się swobodnie, a Michał zaproponował jej napój. Co chciałabyś wypić? Zapytał, przechodząc do kuchni. Może herbatę? Odpowiedziała, rozglądając się po wnętrzu. Michał szybko przygotował dwa kubki, a ich rozmowa toczyła się w luźnej atmosferze. Czuła, że z każdą chwilą ich więź stawała się silniejsza. Wiesz, to miejsce ma swój urok, powiedziała, siadając na kanapie. Czuję się tutaj bardzo dobrze. Cieszę się, że tak myślisz, odpowiedział, siadając obok niej. To dla mnie ważne, żebyś czuła się komfortowo.
W ich spojrzeniach znowu pojawiła się ta sama intensywność, co wcześniej. Michał zbliżył się, a Kasia poczuła, jak jej serce przyspiesza. W tej chwili, w blasku lampy, ich dłonie się spotkały, a atmosfera stała się jeszcze bardziej intymna. Kasia nie mogła się oprzeć, gdy Michał pochylił się w jej stronę, a ich usta znów się spotkały. To był kolejny pocałunek, pełen emocji i obietnic, które jeszcze miały się spełnić. Kasia i Michał siedzieli obok siebie na kanapie, blisko, ale nie naruszając przestrzeni drugiego. To uczucie bliskości sprawiało, że Kasia czuła się jednocześnie zdenerwowana i podekscytowana. Obserwowała, jak Michał bawił się palcami, delikatnie uderzając w kolano. Bez namysłu oparła głowę na jego ramieniu. Michał odwrócił się w jej stronę, a jego oczy odbijały miękkie światło lampy. Kasia, powiedział cicho, jego głos był niemal szeptem. Wiesz, jak bardzo jesteś dla mnie ważna, prawda? Kasia skinęła głową, czując, jak w gardle rośnie jej emocjonalny ciężar. Wiem, a ty też jesteś dla mnie ważny. Michał powoli uniósł rękę, delikatnie gładząc jej policzek. Wiem, że to może być nowe dla nas obojga, ale chcę, żebyś wiedziała, że chcę być z tobą na wszystkie możliwe sposoby. Nie odpowiedziała od razu. Wpatrywała się w jego oczy, szukając jakiejkolwiek oznaki wątpliwości lub presji, ale widziała tylko szczerość i czułość. W końcu położyła swoją dłoń na jego i powiedziała po prostu: ja też chcę. Bez pośpiechu Michał przyciągnął ją bliżej. Ich usta spotkały się ponownie, tym razem z większą pewnością, ale wciąż z tą samą delikatnością. Ich pocałunek był długi i prawdziwy, jakby na nowo odkrywali siebie nawzajem. Istniała energia, która wydawała się naturalna, nieunikniona. To był moment pełen szacunku, mieszanka podziwu i czułości. Wszystko płynęło w harmonii. To był moment całkowitego oddania. Czuli, że są ze sobą emocjonalnie połączeni. Leżąc obok siebie, Michał przyciągnął ją do siebie. Dziękuję, wyszeptał w jej włosy. Za zaufanie mi. Kropka. Dziękuję tobie za to, że jesteś sobą, odpowiedziała, zamykając oczy. Michał był autentyczny, podejmował praktyczne decyzje, ale miał również romantyczną duszę. Miał wielkie marzenia, a ta rzadko spotykana kombinacja sprawiała, że wszystkie estetyczne wzorce, które nosiła w sobie, straciły na znaczeniu. Nie musiała być szczupła, umięśniona ani mieć idealnego profilu, który tak często idealizowała w swojej głowie. On był sobą i to wystarczało.
Była wdzięczna za to, że nauczyła się tej cennej lekcji, że miłość, czy to, co czujemy do drugiej osoby, wykracza daleko poza fizyczność. To w dzielonych śmiechach, niekończących się rozmowach, szczerych gestach i głębokich połączeniach odnajdujemy to, co naprawdę ważne. Ich historia dobiegała końca, ale to, co stworzyli razem, miało dopiero się rozwijać. Michał i Kasia wiedzieli, że ich drogi się skrzyżowały w sposób, który zmienił ich na zawsze. Michał i Kasia leżeli obok siebie na miękkiej trawie w Parku Łazienkowskim, otoczeni szumem liści i śpiewem ptaków. Słońce powoli zachodziło, rzucając złote promienie na ich twarze. W powietrzu unosił się zapach kwitnących magnolii, a ciepły wiatr delikatnie muskał ich skórę. To była chwila, która zdawała się trwać wiecznie. Wiesz, myślałem, że nigdy nie znajdę kogoś, z kim mógłbym się tak połączyć, powiedział Michał, spoglądając w oczy Kasi. Jego głos był cichy, ale pełen emocji. Czasami czuję, że to, co mamy, jest czymś wyjątkowym. Kasia uśmiechnęła się, jej serce zabiło szybciej. Ja też tak czuję. To jakbyśmy znali się od zawsze, jakby nasze dusze były ze sobą splecione. Jej słowa były szczere, a w jej oczach błyszczała radość. Michał zbliżył się do niej, ich twarze były teraz bardzo blisko. Nie chcę, żeby to się skończyło, powiedział, a jego dłoń delikatnie otuliła jej rękę. Chcę, żebyśmy razem odkrywali świat. To brzmi jak piękny plan, odpowiedziała Kasia, czując, jak ciepło jego dłoni przenika przez jej skórę. Może zaczniemy od weekendowego wyjazdu do Krakowa? Zobaczymy Wawel, przejdziemy się po Starym Mieście. Kraków. To świetny pomysł. Michał uśmiechnął się szeroko, a w jego oczach pojawił się błysk entuzjazmu. Zawsze chciałem zobaczyć te wszystkie miejsca, o których słyszałem. Kasia poczuła, jak jej serce wypełnia radość na myśl o wspólnych przygodach. A może wieczorem spróbujemy lokalnych specjałów? Słyszałam, że w Krakowie są najlepsze pierogi. Nie ma nic lepszego niż pierogi. Michał zaśmiał się, a jego śmiech był zaraźliwy. Obiecuję, że spróbuję wszystkich smaków. Czas mijał, a oni rozmawiali o swoich marzeniach, planach i ulubionych miejscach. Każda chwila była dla nich cenna, a ich więź stawała się coraz silniejsza. Michał opowiadał o swoich podróżach, a Kasia dzieliła się wspomnieniami z dzieciństwa, które spędziła w malowniczym miasteczku Sandomierz. Sandomierz? To piękne miejsce, powiedział Michał, zaintrygowany. Chciałbym tam pojechać. Może kiedyś zabierzesz mnie w odwiedziny? Z przyjemnością, odpowiedziała Kasia, czując, jak jej serce napełnia się ciepłem. To miejsce ma w sobie magię.
Możemy spacerować po wąskich uliczkach, a wieczorem usiąść nad Wisłą i podziwiać zachód słońca. Ich rozmowa płynęła, a czas zdawał się zatrzymywać. Michał spojrzał na Kasię, a w jego oczach było coś, co sprawiło, że poczuła się wyjątkowo. Kasia, jesteś dla mnie kimś naprawdę ważnym, powiedział, a jego głos był pełen szczerości. Ty też jesteś dla mnie ważny, Michał, odpowiedziała, czując, jak jej serce bije szybciej. Cieszę się, że cię poznałam. W tym momencie, w otoczeniu natury, zrozumieli, że ich historia dopiero się zaczyna. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii. Michał i Kasia leżeli obok siebie na miękkiej trawie w Parku Łazienkowskim, otoczeni szumem liści i śpiewem ptaków. Słońce powoli zachodziło, rzucając złote promienie na ich twarze. W powietrzu unosił się zapach kwitnących magnolii, co tworzyło romantyczną atmosferę. Ciepły wiatr delikatnie muskał ich skórę, a chwila ta zdawała się trwać wiecznie, wypełniona magią i spokojem. Wiesz, myślałem, że nigdy nie znajdę kogoś, z kim mógłbym się tak połączyć, powiedział Michał, spoglądając w oczy Kasi. Jego głos był cichy, ale pełen emocji. Czasami czuję, że to, co mamy, jest czymś wyjątkowym. Kasia uśmiechnęła się, a jej serce zabiło szybciej. Ja też tak czuję. To jakbyśmy znali się od zawsze, jakby nasze dusze były ze sobą splecione. Ich słowa były szczere, a w powietrzu unosiła się atmosfera zaufania i bliskości. Michał zbliżył się do niej, ich twarze były teraz bardzo blisko. Nie chcę, żeby to się skończyło, powiedział, a jego dłoń delikatnie otuliła jej rękę. Kasia zamknęła oczy, a Michał przyciągnął ją do siebie, co podkreślało ich bliskość i zaufanie. Chcę, żebyśmy razem odkrywali świat, dodał, a Kasia poczuła ciepło jego dłoni przenikające przez jej skórę. To brzmi jak piękny plan, odpowiedziała Kasia, czując, jak radość wypełnia jej serce. Może zaczniemy od weekendowego wyjazdu do Krakowa. Zobaczymy Wawel, przejdziemy się po Starym Mieście. Michał uśmiechnął się szeroko, a w jego oczach pojawił się błysk entuzjazmu. Kraków. To świetny pomysł. Zawsze chciałem zobaczyć te wszystkie miejsca, o których słyszałem. Kasia poczuła, jak jej serce wypełnia radość na myśl o wspólnych przygodach. A może wieczorem spróbujemy lokalnych specjałów? Słyszałam, że w Krakowie są najlepsze pierogi. Michał zaśmiał się, a jego śmiech był zaraźliwy. Nie ma nic lepszego niż pierogi.
Obiecuję, że spróbuję wszystkich smaków. Ich rozmowa płynęła w harmonii, a czas zdawał się zatrzymywać, co podkreślało magię chwili. Czas mijał, a oni rozmawiali o swoich marzeniach, planach i ulubionych miejscach. Michał opowiadał o swoich podróżach, a Kasia dzieliła się wspomnieniami z dzieciństwa, które spędziła w malowniczym miasteczku Sandomierz. Sandomierz? To piękne miejsce, powiedział Michał, zaintrygowany. Chciałbym tam pojechać. Może kiedyś zabierzesz mnie w odwiedziny? Z przyjemnością, odpowiedziała Kasia, czując, jak jej serce napełnia się ciepłem. To miejsce ma w sobie magię. Możemy spacerować po wąskich uliczkach, a wieczorem usiąść nad Wisłą i podziwiać zachód słońca. Ich więź stawała się coraz silniejsza, a w powietrzu unosiła się obietnica wspólnych chwil. Michał spojrzał na Kasię, a w jego oczach było coś, co sprawiło, że poczuła się wyjątkowo. Kasia, jesteś dla mnie kimś naprawdę ważnym, powiedział, a jego głos był pełen szczerości. Ty też jesteś dla mnie ważny, Michał, odpowiedziała, czując, jak jej serce bije szybciej. W tym momencie, w otoczeniu natury, zrozumieli, że ich historia dopiero się zaczyna. Subskrybuj kanał, czeka.